Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym projekcie na moim kanale i tym razem będzie to gra Wyścig Wykrętów. Została ona stworzona przez studio KD Lab w marcu 2001 roku, a polska premiera miała miejsce w październiku 2001 roku. Tą grę, Wyścig Wykrętów, zdecydowałem się nagrać z dwóch powodów. Po pierwsze, bardzo lubiłem w tę grę grać, gdy byłem mniejszy, a po drugie, zauważyłem, że jeśli chodzi o YouTube, to tylko nie znalazłem żadnej polskiej osoby, kto nagrał całą tą grę. Owszem, widziałem takiego jednego kolegę, który tą grę zaczął nagrywać, ale nie wiedzieć czemu nie skończył. Za to na świecie już jedna osoba nagrała, więc będę pierwszą polską osobą, która nagra tą grę, jak i też drugą światową. No i będę po prostu czuł bardzo dużą satysfakcję, jeśli tą grę przejdę. No dobra. Więc zaczynamy wyścig wykrętów od intra, które może nie jest jakoś super ciekawe, ale mam nadzieję, że wytrzymacie. Tak więc zaczynamy i oczywiście serdecznie zapraszam do oglądania.
Planeta Wykręt znajdowała się w samym centrum kosmosu, w punkcie, w którym kiedyś nastąpił wybuch i narodził się wszechświat. Od tamtych czasów tak się składało, że wszystkie zadziwiające wydarzenia odbywały się właśnie tam. Swego czasu nie można się było na wykręcie opędzić od różnego rodzaju wojowników i zdobywców. Cóż poradzić, toż to centrum wszechświata. Ale jakby się nie starali, ich usiłowania spełzały na niczym. A po porażce przybyszów wszyscy awanturnicy zaczęli omijać wykręt szerokim łukiem. Tak więc mieszkańcy wykrętu od długiego czasu nie troszczyli się o nic. Interesowały ich tylko rozrywki i czerpanie z dobrodziejstw wykręconej wody. Nie dotykały ich biedy tego świata. Żyli dostojnie, korzystając z wszelkich przywilejów, którymi obdarzał ich szczodry wykręt.
Mieszkańcy wszystkich galaktyk wiedzieli, co to jest wykręcona woda. Wszędzie można było znaleźć zastosowanie dla tego cennego, płynnego minerału, począwszy od techniki i medycyny, a na rytuałach i zabawie skończywszy. Od pradawnych czasów poeci opiewali ją w wierszach, a uczeni zapoznawali się z jej właściwościami. Wykręcona woda co jakiś czas wypływa z wnętrza planety Wykręt i skrapla się w charakterze rosy. Gdy to następuje, każdy mieszkaniec porzuca swoją pracę i pędzi na wodozbiory, starając się za wszelką cenę zdążyć przed sąsiadami. W tej bezkompromisowej walce wykorzystywane są wszelkie rodzaje magii, także i czarnej. Oczywiście widok tej walki zawsze przyciągał uwagę gapiów i turystów. Z czasem walka o zdobycie wykręconej wody przeobraziła się w wyścigi wykrętów. Jest to ulubiony sport w tym wymiarze. Najlepsi zawodnicy są powszechnie znani, a dzieci w szkołach uczą się ich biografii. Owszem, roboty wiedziały, że wykręt jest niedostępny, ale uważały siebie za najmądrzejsze i obmyśliły najbardziej przewrotny plan, jak opanować niepokorną planetę. Bardzo szybko plany rozgrzanych do czerwoności i nieposkromionych elektronowych mózgów wstrząsnęły odwykłym od wstrząsów wszechświatem. Pewnego dnia na planecie wykrętów pojawił się sprzedawca zabawek Joe. Był to stary, rudy android, sprzedający na ogół lody i cukierki za pokwitowaniem. Ale tym razem przywiózł ze sobą cały jarmark, kramy pełne zabawek ze wszystkich galaktyk oraz zwierzyniec pełen najbardziej niebezpiecznych i osobliwych potworów wszechświata. Od dawna na wykręcie nie było takiego święta. Ludność zapomniała o wszystkim i całymi dniami sterczała przy klatkach i przed kramami, podziwiając osobliwości. A wtedy Joe pokazał im gwóźdź programu. Najprawdziwszą karuzelę ze starej ziemi. Wszyscy byli porażeni, patrząc na to urzeczywistnione marzenie. Targowali się krótko, ale zawzięcie.
Joe sprzedał mieszkańcom wykrętu karuzelę oraz zwierzyniec, przekazał dokładną instrukcję ich obsługiwania i w pośpiechu odleciał. Nic nie zapowiadało nieszczęścia. Wykrętowianie przykładnie polewali swoją wspaniałą karuzelę olejem napędowym w myśl zaleceń Joe. Ale pewnego straszliwego dnia karuzela zamieniła się w ogromnego potwora z nierdzewnej stali. Był to dieslowy mutant, biorobot z tajnych laboratoriów Kaliguli. Potwór natychmiast posłał hipnotyzujące radiosygnały do wszystkich miejscowych maszyn, z robotami kuchennymi włącznie, które zaraz potem zbuntowały się. To jeszcze nie wszystko. Zwierzęta rozerwały klatki, rzuciły się na publiczność i pożarły kilka osób. Okazało się, że te stwory są również robotami i to niezwyczajnymi. Należały one do gatunku elektrozombie z nowym, strasznym zasilaniem bioenergetycznym. W ten właśnie milutki sposób przewrotna Kaligula zawojowała wykręt i przeobraziła go w swoje centrum. Teraz planetą rządził dieslowy mutant oraz podlegli mu elektrozombie. Te chodzące wampiry wysysały energię z żywych, lecz nieprzytomnych ciał schowanych we wnętrzach ich korpusów. Właśnie to było podstawą najbardziej potwornego planu niedouczonych uczonych z drugiego kosmicznego wysypiska. Miejscowe roboty po złożeniu przysięgi wierności przed dieslowym mutantem przeszukiwały planetę, wyłuskując każdą kroplę wykręconej wody oraz zmuszali mieszkańców planety do mnożenia w głowach ogromnych liczb. Największą rozrywką elektrozombie były wyścigi wykrętów. Chętnie więc je organizowano, a roboty nawet brały w nich udział. W tym czasie do planety zbliżały się ogromne zastępy nowych robotów, aby czerpać energię z jej mieszkańców i wykręconej wody i stąd rozpocząć atak na cały wszechświat.
Ale K. Ubek, szeryf wykrętu i członek zespołu ścigaczy, nie załamywał się. Postanowił zaprowadzić porządek na swoim terenie i pokazać Kaliguli, że jej miejsce jest na śmietniku. Należało zacząć od elektrozombie. Byli oni newralgicznym punktem okupantów z powodu swojej skrajnej natury. Kaubek wyśledził, że jeżeli wywołać u elektrozombie silny szok, to obudzi się w nich uczucie poddanego, karmiącego sobą mechaniczne części robotów. Po czymś takim robot będzie zburzony od środka. Była tylko jedna szansa, aby zaszokować elektrozombie. Trzeba było zmusić je do wyścigu i wygrać z nimi. W tym celu K. Ubek zebrał najsilniejszych wykręconych zawodników. Ich zadaniem było pokazanie się z jak najlepszej strony, aby elektrozombie zechciały się z nimi ścigać. W tym pojedynku nie chodzi tylko o wykręt, ale tylko mistrzostwo wykrętu jest w stanie zrujnować koszmarne plany robotów i uratować zamarły w straszliwym oczekiwaniu wszechświat.
Witam was po intrze. Jak widzieliście, było dosyć długie, ale już jesteśmy w grze. Mamy tutaj, musimy tutaj wybrać wykręt. Mamy ich kilka do wyboru. Jak widzicie, każdy wykręt ma trzy statystyki, czyli energia, ilość energii, zwrotność i przyspieszenie. Ja sobie wybiorę może Kałupka, czyli tego szerfyra, <laughs> jak tutaj piszę. <laughs> Dobra. Ja tylko sobie zmienię imię na Dawid. Dobra. Tak, zamień. Bo ja właśnie kiedyś przechodziłem tę grę właśnie pod nazwą Dawid, ale to było dość dawno temu. No i dobra, tutaj po lewej stronie mamy, zacznę od góry. W lewym górnym rogu jest ilość flaszek. To będzie nasz... To będą, jakby to powiedzieć, pieniądze. Tak, niżej mamy trzy czary, czyli pierwszy to jest czar na lot, drugi to jest czar taki Taki raniący przeciwników. A trzeci to jest pułapka, którą możemy zostawić na przeciwników. I w lewym dolnym rogu mamy pasek zdrowia. Jeśli będzie pusty, no to wtedy giniemy i musimy chwilę zaczekać. Dobra. Tutaj mamy ten dieslowy mutant. A tutaj jest nasza baza, w której możemy wybrać sobie czary, jakie będziemy używać w wyścigach. Ja sobie wybiorę może... Jak na razie mamy na początku bardzo niewielki wybór. Ja sobie wybiorę może tą falę. I pod trójkę może wybierzemy... Może zostaniemy przy pomidorze. Dobra. Może teraz przejdziemy do pierwszego wyścigu. Wejdziemy może tutaj, do świata pierwszego, tak go nazywam. I w świecie pierwszym mamy teraz 5. A tak swoją drogą mamy jeszcze tutaj robota. Możemy sobie z nim porozmawiać. Siema, jestem twoim pomocnikiem, mam na imię Igor. Musisz uratować moich przyjaciół. Proszę, pomóż im. Wróć do mnie później, powiem ci, jak to zrobić. A, nie ten przycisk. <laughs> Dobra, przejdź do jednego z zaznaczonych portali i spróbuj wygrać wyścig. Spróbuj, wiem, że potrafisz. Okej. Dobra, wiem, co mam robić, Igor. Dobra, więc przejdziemy do pierwszej trasy w pierwszym świecie, czyli Zielone Zbocze. Po lewej stronie mamy ikonkę czaru, który możemy wygrać. Prosta trasa bez ostrych zakrętów i przeszkód, no i takie tam. Możemy wybrać albo czas rzeczywisty, albo tryb turowy. Tak, z trybu turowego nigdy nie korzystam i jakoś nie spodobał mi się. Zawsze gram w czasie rzeczywistym i też tak zrobię. Dobra, tutaj się wczytuje mapa. I zawsze na początku jest pokazywana trasa. Naciśnij jakikolwiek przycisk, by rozpocząć wyścig. Ale ja chcę sobie obejrzeć trasę. A nie jest zbyt skomplikowana. Więc nie powinno być większych problemów. Dobra, możemy wygrać 75 flaszek. Dobra, jedziemy. Już na początku pierwsza pozycja, więc jest bardzo dobrze. Tak, zawsze mamy 5 okrążeń. I mamy też kilka bonusów. Między innymi leczenie, niebieskie leczenie. Aha, czyli to możemy wtedy używać czarów. No i też co jakiś czas są właśnie takie punkty kontrolne i jeśli jesteśmy pierwsi, to dostajemy wszystko.
No i dobra, na razie idzie nam całkiem sprawnie. Tak, też dostajemy takie gwiazdki, które widzicie w prawym górnym rogu, lecz ja nie wiem... Ojej, teraz <laughs> zamieniliśmy się w piłkę. No i zginęliśmy, więc... Ale to respawn trwa tylko chwilkę. No i to już koniec wyścigu. Naprawdę, poszło naprawdę bardzo łatwo. Dostaliśmy tyle, ile możemy dostać, czyli 75 butelek i proszę bardzo, mamy pierwsze wygrane zaklęcie, pleśń pesymizmu. Dobra, zostaniemy przy tym pleśnie. No to teraz przejdziemy może do świata wodnego i trasa oblężenie górskiego fortu. Dobra, nagramy jeszcze dwa trasy w odcinku i kończymy. Dobra, zobaczymy. Na razie będziemy pływać przez rzekę. Mamy tutaj też kilka przeszkód. Mamy na przykład takie statki wojenne. Mamy taką kulkę kolorową, która nas wystrzeli tutaj na to wzgórze i tutaj kończymy. Zaczynamy w najlepszej pozycji. To się nazywa szczęście. Dobra, uważajmy też na rekiny, które też są. O, właśnie, już dotknąłem jednego. Co, jaki punkt kontrolny? O co wam chodzi? Żadnego punktu nie pominęliśmy przecież. Ale mniejsza o to. Mniejsza o to. Co ty myślisz, że wygrasz ze mną? Ty zielony stworku? Nie uda ci się. Jupi! Dobra, uważamy na rekina. Oj, tu nie zauważyłem go. Okrążenie czwarte, więc na razie jest dobrze. Dobra, mamy dostępne czary.
I teraz tutaj lecimy. Dobra, i już okrążenie ostatnie. Dobra. Ojej, troszkę oberwałem, ale to nic. Naprawdę, nie, ale nie spodziewałem się, że pójdzie aż tak łatwo. Bo powiem wam szczerze, że na tych wyścigach to bywa różnie. Naprawdę, raz możemy mieć naprawdę bardzo łatwo, a raz możemy się męczyć. Dobra, pierwsza pozycja. Zawsze za pierwsze miejsce dostajemy czar za darmo. Jeśli zajmiemy drugie, trzecie lub czwarte miejsce, to wtedy musimy zapłacić. A jeżeli ostatnie, no to trzeba wyścig zacząć od nowa. No okej, dostaliśmy nowy czar. Nie zauważyłem, nie wiem jaki tytuł jest tego czaru. No i tak, i żeby przejść do następnej trasy w świecie wodnym, musimy zapłacić dokładnie 116 flaszek, ale na razie nie będę tego robił. O, tutaj też mamy świat dodatkowy, tak to będę nazywał. Mamy tutaj dwie trasy. Tak, obłudno, też 116 flaszek trzeba zapłacić. Tutaj mamy świat kamienny. Tutaj jest świat leśny, dobra. Świat leśny po prostu. No, nie mam innych pomysłów. Brawo, załatwiłeś ich, jesteś najszybszym wykrętem, jakiego znam. Trzymaj i tak dalej, a ten świat będzie znów wolny. Czynisz wielkie postępy, widzę, że masz nowe zaklęcie i ostatni świat jest już zamknięty. Wkrótce będziesz mógł otworzyć nowe światy. Tak. Możesz otworzyć nowy świat, idź do portalu i zrób zakupy, płacąc flaszkami. Zwycięstwo jest o krok. Okej. Tutaj jest kolejny świat, lecz nie wiem, jak ten świat nazwać, naprawdę nie wiem. 6 szorstkich sześcianów. To będzie świat sześcienny po prostu. Nie wiem. Dobra, jedziemy. Po tej trasie zakończymy odcinek. Wolałbym z prawej strony zacząć, ale... Dobra, jesteśmy drudzy. Więc za checkpointy dostajemy 4 flaszki. Ale szybko jesteśmy liderami. Dobra, skorzystajmy z zaklęcia. Może.
Mamy już 53 flaszki. 58. O, ktoś tutaj potrzebuje śniegu. <laughs> Dobra, zostawimy tutaj błyskawicę, może na kogoś zadziała. Mamy już 103. 108. I już ostatnie okrążenie. Oj, tutaj się drzwi zamknęły, więc poczekajmy. Ojej, zamieniałem się w piłkę. O, widzicie, że ten koleś jest zielony. O. No bo to jest żaba. Ha. No i to już koniec. 148 flaszek. O, tutaj ktoś nas zabił, ale szybki respawn. I mamy już 356 i kolejne zaklęcie wymiatacz. Tym razem. Wystrzeliwuje 3 kule. Ciekawe. No dobra. To myślę, że to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Wyleciałem do dieslowego mutanta. Dobra. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie. Uprzejmie bym prosił o napisanie w komentarzu, czy ta gra wam się podoba. No i dobra, trzymajcie się. Do usłyszenia w następnym odcinku.